Ok, po pierwsze się pochwalę. Dostałem GoPro 12 na urodziny od Rudej. Dziękuję. Druga sprawa. Od razu dokupiłem sobie niezbędne, przynajmniej dla mnie, akcesoria, ale po kolei. Najpierw szybki unboxing kamerki. Teraz przechodzimy do akcesoriów. Potrzebowałem rozwiązania na nagrywanie dźwięku z wnętrza kasku. Zrobiłem o tym pierwszy film już jakiś czas temu. Link w opisie dam. Pokazałem tam sposób, w jaki ja poradziłem sobie z tym tematem. Zamiast Media Modu korzystam z tego właśnie adaptera od GoPro, bo tylko z takim adapterem to działa, z zamiennikami się to nie uda, gdyż kamera jest software'owo zablokowana niestety. Sprawdzałem, testowałem, nie da się. Ale żeby wpiąć się w kamerkę, potrzeba odpowiednich drzwiczek z otworem. O, na przykład takie jak tutaj. To jest GoPro Hero 8, moja poprzednia. Tak właśnie miałem do tej pory. Drzwiczki od Ulanzi. Wszystko pasuje, wszystko spoko. Cyk, widać elegancko. O, tak to wygląda. Spełnia swoje zadanie. Teraz, jako że mam GoPro Hero 12, też potrzebowałem podobnego rozwiązania, bo póki co nie chce mi się wydawać 400 zł na Media Mod. Drzwiczek jest kilka od różnych firm, są jakieś zwykłe od Ulanzi, są od Telesina, no i są też od GoPro. Od GoPro oczywiście wyszło najdrożej, no ale znalazłem coś w dobrej cenie, przynajmniej takiej, która mnie satysfakcjonowała i za 79 zł kupiłem oryginalne drzwiczki GoPro.
Zdecydowałem się na te drzwiczki też z innego powodu, a mianowicie z takiego, że mają silikonową uszczelkę, dzięki której kamera i samo łączenie kabla z kamerką jest odporne na warunki atmosferyczne. Tu natomiast żadnej uszczelki nie ma. Jest po prostu dziurka, otwór i tyle. I od razu złącze. Także jak tu się dostanie woda, to może być lipa. Tu natomiast jest już uszczelka. Oczywiście nie wolno zanurzać w wodzie, wiadomo, ale dzięki tej uszczelce nie będę musiał zdejmować kamery w deszczu albo zmieniać drzwiczek na oryginalne, na te szczelne, pozbawiając się jednocześnie dźwięku z wnętrza kasku. Mega rozwiązanie, właśnie czegoś takiego potrzebowałem. To co? Unboxing. No, w zestawie jest kabelek, tylko on mi w tej chwili nie będzie potrzebny, bo jest na USB duże. Tak to wygląda. O, jest uszczelka. Dobra. O, no, powiem, że naprawdę, naprawdę fajnie ciasno wchodzi. Super, super. No dobra, to zamieniamy kamerki i montujemy drzwiczki. Zobaczymy, jak to wygląda na kasku. Ok, kamerki zmienione. No, to jest właśnie dwunasteczka. I zmieniamy drzwiczki. No, tu też ładnie widać tą uszczelkę. Podoba mi się. Fajnie, że jest jeszcze to. Taki tunel, który jeszcze bardziej ochrania przed tymi warunkami atmosferycznymi. Nie wiem, czy to będzie widać. No, spoko, spoko. No. I tak to wygląda przy dwunastce. Siedzi ciasno z uszczelką. Ja jestem zadowolony. Czegoś takiego właśnie potrzebowałem. I teraz można jechać na testy. Ale to już następnym razem. Ja jestem zadowolony. Także dzięki GoPro.